Witam serdecznie nie na plebanii, tylko z Barcelony, gdzie poleciałem z BeautyGeeks.pl, żeby odwiedzić Niche Beauty Lab, czyli laboratorium marki Niche Beauty Lab. Tutaj pokazuję, jak replikuję filtr już w samolocie i tutaj jest Barcelona z lotu ptaka, a tutaj lądowanie w Barcelonie. Tutaj check-in do hotelu i w końcu hotel. I teraz zostawiam Was ze mną w wersji nie voice-over. Witam Was serdecznie na moim pierwszym vlogu. Jestem w Barcelonie na brand tripie z Beauty Geeks, czyli dystrybutorem polskim różnych fajnych marek kosmetycznych, takich jak Geek and Gorgeous, Evi Technology, Altruist i marek Niche Beauty Lab, czyli takiego hiszpańskiego producenta kosmetyków, który ma Ceramide, Transparent Lab i Acnemy. Jako że bardzo lubię te produkty, nie musiałem się długo zastanawiać, czy jechać tutaj, czy nie, ponieważ jutro czeka nas wycieczka po laboratorium, gdzie te kosmetyki są produkowane i będziemy mogli zadać różnego rodzaju pytania ludziom, którzy te kosmetyki robią. Czekała na mnie już nowość Geek and Gorgeous, czyli Power Peptides. To jest serum peptydowe, które ma Matrixyl 3000, Synthes X, tego PEP 417 i X50 Anti-Aging. O tych dwóch ostatnich musiałbym sobie troszeczkę poczytać, bo nie znam tych peptydów, muszę szczerze powiedzieć. Ale jak to na Geeka przystało, cena jest zachęcająca, serum wydaje się fajne. No wydaje się po prostu odpowiedzią na The Ordinary Multipeptide. Zobaczymy, będzie testowane. Jeżeli natomiast chcecie zobaczyć moją kosmetyczkę, to nagrałem na TikToka i Instagrama rolkę, ukośnik TikToka, filmik, w którym prezentuję Wam, jakim cudem spakowałem się do kosmetyczki. O, pokażę Wam ją, bo jest bardzo malutka. To jest moja cała kosmetyczka. Jest to chyba najmniejsza kosmetyczka, jaką wziąłem ze sobą kiedykolwiek na wyjazd, który był dłuższy niż jedna noc. Jestem z siebie bardzo dumny. Dzisiaj czeka nas kolacja i spanie. Na obie te rzeczy bardzo się cieszę. Pijcie dużo wody. ASMR. Bardzo pyszna woda. Od razu mi lepiej. No i teraz zmiana outfitu i do zobaczenia na kolacji.
Będziesz musiał wycinać, jak gadam.
Uśmiechnij się, Iza. Jesteś w kamerze.
Jeszcze ta kamera.
Ładne budynki na każdym kroku. Influencerzy na dziko. Proszę. Straglina z ustawianiem. <laughs> O. Na zdrowie, kochani. Taste z kombuczy Red Berries. Jesteśmy ogólnie w restauracji Honest Greens się nazywa. I jeżeli ktoś chce mieć wielkie pieniądze z przemysłu restauracyjnego, to polecam tutaj przyjechać i otworzyć to jeden do jednego w Warszawie, ponieważ te rzeczy tutaj wyglądają obłędnie i już zaraz Wam pokażę, jakie tutaj są po prostu przepyszne warzywa. Wszystko jest takie w ogóle super świeże, bardzo ładne. No po prostu ja jestem zachwycony. Czuję się jak Magda Gessler. I patrzcie, jak wyglądają w ogóle te dania. Te dania wyglądają fenomenalnie. Smacznie i zdrowo, jak u mamy.
Proszę, to bardzo piękny budynek, który w nocy jest jeszcze ładniejszy. Ładny kościół. Ja bym tak nie potrafił zbudować. Jesteśmy w Mediolanie, uuu, bo tutaj PESEL nasz wyskoczył.
Jutro wracam.
Dzień numer 2 zaczęliśmy od wizyty w kawiarni, gdzie największą atrakcją był prawdziwy korgi, który chodził sobie po tej prawdziwej kawiarni. No i popatrzcie, jak on sobie chodzi. No, czy to nie jest najlepsza sceneria do picia kawy, jaką widzieliście? Bo ja tak uważam. Piękny pies. Po małym cosplayu królowej Elżbiety ze swoimi psami przemieściliśmy się do autobusu, którym pojechaliśmy do Niche Beauty Lab. Droga była bardzo malownicza, nad morzem. Machamy na vloga. Ciekawe, co czeka nas tam w środku. Grupa. Pogoda jest bardzo ładna. Tutaj jest ze mną naczelna turystka <laughs> w słomkowym kapeluszu. I wchodzimy do Niche Beauty Lab. Mamy tutaj trzy marki, które są w Niche Beauty Lab. Czyli mamy tutaj Acnemy, przeznaczoną do skór trądzikowych. Tutaj są głównie produkty takie właśnie kwasowe, oczyszczające, ale też całkiem fajny SPF-ik. Mnie najbardziej interesuje ta seria Zit Body do ciała, ponieważ po siłowni to jest super. Tutaj mamy oczywiście Transparent Lab, czyli tę taką entry level markę. Świetne produkty do ust. Tutaj mamy te wszystkie produkty. Sporo z nich znam, na przykład ten krem barierowy, bardzo fajny. Serum ceramidowe, świetne. I poszewka na poduszkę. Troszeczkę jest jak jedwab, ale jest fajniejsza i no, łatwiejsza w utrzymaniu niż jedwab. Bardzo fajna. O, i ten różany cleanser, świetny. No i ceramid. Ceramid bardzo lubię. O, bardzo lubię Azid. Azid, mój ulubiony kwas azelainowy kosmetyczny, nic się nawet do tego nie zbliża. Lino 8, taka fajna kuracja antyoksydacyjna. No i recenzję Lino 8, Azidu, ceramidów znajdziecie na moim blogu. W ogóle bardzo ładnie się prezentują te kolorowe opakowania. No i nowe opakowania wypluwają w końcu do końca produkt, bo stare opakowania, które widzimy tutaj, no jeszcze tego produktu do końca nie wypluwały. No powiedzcie mi, kto by nie chciał takiego widoczku z biura? Tutaj tam ludzie pracują sobie, a tutaj jest taki widoczek. Dlaczego mój szpital nie ma takiego widoczku? Nie wiem i się chyba nie dowiem. W ogóle tutaj na środku mają laboratorium R&D, czyli Research and Development, gdzie powstają nowe produkty. I w ogóle super to jest, że mają w środku biura takie laboratorium testowe. Mam nadzieję, że zaraz tam wejdziemy, bo nie ukrywam, ta część wizyty interesuje mnie najbardziej. Próbujemy nowe produkty, które będą już na półkach za czas jakiś.
And what we can do is we can basically the same day Get a formulation, a kind of sample, and you know, SPFs, for example, is like really difficult to actually develop. Ours took like 2 years, the two that we have now, and are selling like crazy, and you are all waiting for them. But we're actually working on some more, but it's just taking time, like to get the right. Now we are working more on mineral ones, but again, we want to do it a bit different, a bit better. So that takes really long, but we do everything from scratch here and try to keep it in-house.
Już wracamy, więc czas na małe wrażenia z naszego pobytu w Niche Beauty Lab. Ogólnie było bardzo miło. Ciekawie w sumie było się dowiedzieć o historii marki, która miała premierę chyba w 2018 roku, chciałbym powiedzieć. I jest trochę inspirowana Deciem, czyli tą marką, taką matką, która ma Niod i The Ordinary. To tutaj jest Acnemy, Transparent Lab i Theramid. Czy dowiedzieliśmy się czegoś nowego? Trochę tak, szczególnie tego, jak podchodzą do formułowania produktów, czyli do tego, żeby wszystko produkować w sumie na miejscu, wszystko formułować na miejscu i jak najmniej outsourcować rzeczy, bo to generuje dodatkowe koszty. I dzięki temu, że mają mało tak zwanych pośredników, są w stanie zachować dosyć konkurencyjne ceny, a w zasadzie bardzo konkurencyjne ceny, patrząc na to, że mają świetne filtry Transparent Lab na przykład, które mają 100 ml i kosztują 100 zł. Tak samo z ceramidami zresztą też są bardzo tak dobrze wycenione. Więc to było ciekawe. Ciekawe jest to, jak bardzo zagraniczne rynki różnią się od polskiego, ponieważ okazało się, że najwięcej takich trudnych pytań zadają właśnie polscy konsumenci. Myślę, że to dlatego, że my jesteśmy trochę rozpieszczeni poziomem kosmetyków dostępnych w naszym kraju i tym, jak te kosmetyki się szybko rozwijają u nas w Polsce. Tak jak powiedział właśnie Max, czyli szef Niche Beauty Lab, w Hiszpanii jest zupełnie inny rynek, inny standard kosmetyków dostępnych w sklepach i dzięki temu oni się tutaj naprawdę bardzo mocno wyróżniają. Ale żeby nie było, że jestem na wyjeździe sponsorowanym i <laughs> niczego się nie czepiam, to czepię się jednej rzeczy. Mianowicie zadałem pytanie, jak oni weryfikują działanie swoich kosmetyków. Oni powiedzieli, że w sumie nie prowadzą badań aparaturowych. Powiedzieli, że właśnie badania ankietowe są, no zgodnie z prawdą, powiedzieli, że badania ankietowe są obarczone dużym ryzykiem błędu, są bardzo subiektywne, nie są obiektywne i jakoś tak stronią od nich, ale powiedzieli wprost, że nie robią badań aparaturowych. Ja podejrzewam, że jest to z wielu powodów, głównie z powodu tego, że po prostu takie badania dosyć mocno windują cenę produktu, a oni, jak wiadomo, chcą tę cenę utrzymywać jak najniższą, ale też z powodu tego, że oni dosyć często robią modyfikacje produktów z uwagi na to, jaka jest dostępność surowców. Tak więc po takich najmniejszych zmianach formulacji teoretycznie musieliby robić na nowo badania aparaturowe. I myślę, że to im się po prostu nie kalkuluje. Tak więc, no rzeczywiście tutaj nikt od nich tego nie wymaga, żeby robić badania aparaturowe, co w sumie jest Jakby zrozumiałe w pewien sposób, ale porównując do polskich kosmetyków, gdzie rzeczywiście te badania aparaturowe stają się coraz większym jakimś takim standardem, to to jest coś, co trochę jest inne. Takim lokalnym kolorytem, bym powiedział. Poza tym poznaliśmy kilka nowych kosmetyków. No i jeszcze kolejne jakieś tam plany na przyszłość. Nie wiem, na ile mogę zdradzić. Więc powiem tyle. Jak będą te produkty, to na pewno skorzystam, ponieważ wyglądają świetnie i są takim rodzajem produktów, które ja lubię. To jest jedyna podpowiedź, którą Wam dam w tym momencie. No tak, w skrócie na plus to, że marka rzeczywiście adaptuje się do potrzeb konsumentów i wypuszcza produkty, które są skierowane na jakiś tam określony problem. Na plus jest to, że wszystko się odbywa w laboratorium, że mają swój własny team, są bardzo mocno skupieni właśnie na tym, żeby mieć dobrych chemików kosmetycznych, którzy robią kompleksowe formulacje i utrzymują rzeczywiście całkiem niskie ceny, szczególnie w porównaniu do tego, co dostajemy. No i to, że produkty są po prostu miłe w użytkowaniu. Wracam z gift bagiem, który zaraz rozpakujemy i pokażę Wam, co dostałem w gift bagu, czyli co po prostu chciałem jeszcze wypróbować z marki, czego jeszcze nie wypróbowałem, a uważam, że będzie całkiem fajne. Iza, jak się bawiłaś?
Fantastycznie.
Ja też. Ja tak zaraz uderzę Izę mikrofonem i będzie pozew. No okej, czas na mały unboxing gift baga. Tutaj jest poszewka z Transparent Lab. Ja mam podobną z Acnemy i ta poszewka jest zrobiona tak, żeby była troszeczkę antybakteryjna, hipoalergiczna, oddychająca, bez bawełny. Dla mnie to jest po prostu troszeczkę łatwiejsza w dbaniu o nią alternatywa dla jedwabiu. Lubię jedwabne poduszki, ale nigdy nie chce mi się ich prać. Tak więc taka, o, bardzo fajna poduszka, bardzo milutki materiał i cieszę się, że mam już taką drugą. Co prawda pierwszą trochę uwaliłem od samoopalacza, ale możliwe, żeby to był po prostu mój błąd. Więc zobaczymy, jak będzie z tą. Restock Azid, najlepszy kwas azelainowy kosmetyczny. To, co chciałem, czyli seria to taka oczyszczająca do ciała. Tutaj kwasowy myjacz, właśnie serum kwasowe do ciała. Myślę, że to będą dla mnie takie posiłowniane kosmetyki. No i Zitcalm, czyli krem, który ma zmniejszyć zaczerwienienia i rzeczywiście te zaczerwienienia zmniejsza. Miałem troszeczkę podrażnioną po próbowaniu jednego kosmetyku kwasowego rękę. Próbowałem nowy kosmetyk kwasowy, który za niedługo się ukaże z Transparent Lab na ręce i troszeczkę była zaczerwieniona. To nałożone później w dwóch warstwach rzeczywiście te zaczerwienienia bardzo zmniejszyło i widziały to też inne osoby, <laughs> więc nie tylko ja. I to tyle. I oczywiście dostałem to, co chciałem, więcej nie potrzebuję. Jeszcze tylko wyszła maska z Acnemy siarkowa, której nie dostałem, bo akurat nie było jej w siedzibie, ale na pewno ją przetestuję, bo jak wiecie, uwielbiam siarkę w kosmetykach, szczególnie właśnie w takich oczyszczających.
A teraz idziemy do Sephory, ale najpierw muszę zrapikować filtr. Naprawdę cudowna pogoda. No więc dzięki temu muszę po prostu zrapikować teraz filtr. Pierwszą warstwę nałożyłem właśnie jakieś 4 godziny temu, więc myślę, że teraz po prostu muszę ją nałożyć jeszcze raz. A teraz korzystając z chwili wolnego przed kolejnym punktem programu, jakim będzie, a zresztą zobaczycie jaki będzie, idziemy sobie z Izą do Sephory. Tylko muszę po nią pójść. Gdzie mogą przyjść influencerki? Otóż influencerki mogą przyjść tylko do głównej Sephory w Barcelonie, do której wchodzi się windą. Idziemy.
Mają, trochę kłamałam z tym.
Czekamy na windę. Fit check. Zjeżdżamy do Sephory, zobaczymy, co tutaj mają, czego nie ma w Polsce. Mamy nadzieję, że będzie takich rzeczy dużo, bo inaczej przyjechaliśmy na marne. OMG,
To jest chyba ta Sephora, która... Ej!
OMG, okej. Cofam wszystko. Jest to gigantyczna, jest to największa Sephora, jaką widziałem chyba w życiu. Oczywiście pierwsza rzecz już wzięta, idę po koszyczek. Jest to Maracuja Juicy Lip Plump. No dobra, skończyło się tak, że wzięliśmy Tarte, a jesteśmy dopiero na pierwszym stanowisku. Dobra, zaczynamy od skincare czy make-upu? Jesteśmy bardzo zagubieni. Dobra, chodźmy od skincare, bo to będziemy mieli Haus Labs, Haus Labs, nie, sorry, Haus Labs. To są korektory, podobno korektory są świetne. Ja się tak zastanawiam, bo podobno podkład jest super, ale w sumie nie wykończyłem jeszcze Lancome, który mam. No ładnie to wygląda. No, Lady Gaga kosmetyki to droga zabawa ogólnie. Bardzo duża gama kolorystyczna, więc myślę, że każdy sobie weźmie coś dla siebie. I to jest podkład, który rzeczywiście daje taki efekt glow. To nie jest podkład, który jest w jakikolwiek sposób matujący, więc pamiętajcie o tym po prostu. Zgubiłem Izę. Nie wiem, gdzie jest Iza. Okej, wiem, gdzie jest Iza. Uwaga, uwaga! W tej Sephorze jest SVA. Pierwszy raz widzę dermokosmetyki w Sephorze. Isdin też jest tutaj dużo rzeczy, w tym te takie pielęgnacyjne bardziej. Dowiedziałem się właśnie bardzo ciekawej rzeczy, mianowicie tego, że Iza nigdy nie miała Sol de Janeiro nic i chyba ją przymuszę do tego, żeby coś sobie w końcu wzięła, bo ja jestem, jak wiadomo, obsessed with Sol de Janeiro. To co, po baderku sobie weźmiemy, co? Nie za drogie. Z tych marek luksusowych powiedziałbym, że nie ma nic takiego, czego w Polsce byśmy nie mieli. Te jakieś nowe kremy z Clarins. Tutaj to, po co Iza chciała przyjść, czyli Valentino Beauty. Widzę podkłady, korektory, jakieś rozświetlacze, bronzery, róże, szminki.
Róże. Bardzo polecają te róże.
Tak, Iza mówi, że polecane są róże.
W ogóle piękne są te opakowania.
Bardzo ładne opakowania, to prawda. Chociaż mi się jakoś tak na pierwszy rzut oka bardzo mi się podobały te Haus Labs, powiem Ci szczerze. Słocze. Bardzo ładne. Ładne kolorki.
I w ogóle takie maślane w konsystencji.
O, za nami Paco Rabanne, kolejna nowa marka. Na żywo wyglądają te opakowania bardzo tanio, że Glam Shop jednak lepszy. Są tutaj nowe perfumy Charlotte Tilbury. Oszczędzę Wam próbowania wszystkich. Moim zdecydowanym faworytem jest Joyphoria, który jest takim białym kwiatem, takim no ciepłym po prostu białokwiatowym zapachem. Bardzo fajny. Reszta jest ok, Aczkolwiek tutaj flakony są słabo wykonane. Leciutkie, w ogóle nie są współmierne do tego, co zwykle daje Charlotte Tilbury.
Trochę taki pink.
I nie jestem z tego powodu zadowolony, bo Joyforię bym rzeczywiście kupił, gdyby to był metalowy flakon, a nie taki wręcz plastikowe one są takie.
Tak, bardzo lekkie.
Bardzo leciutkie, takie plastikowe. Ale no, moim faworytem jest po prostu Joyforia.
Mnie podoba się ten czerwony. Jest ładny, skórzany, ale nie jest to nic jakiegoś takiego odkrywczego, czego nie ma na rynku.
Czerwony też jest fajny. To moje drugie miejsce. Tak, tak. W sensie, gdybym miał, to bym wykorzystał. Jak nie mam, to jakoś nie czuję potrzeby,
Tak, tak. No, Joyforia bardzo przyjemna.
żeby tego wyszukiwać. Może się to wydawać dziwne, ale nie samą Sephorą człowiek żyje. Tak więc pojechaliśmy się przebrać, a potem pojechaliśmy na atrakcję wieczoru, czyli pokaz flamenco, a potem kolację w prawdziwej hiszpańskiej restauracji z prawdziwym hiszpańskim jedzeniem, które jest przepyszne. Wychodzimy właśnie z pokazu flamenco. Cała grupa jest zachwycona.
Było cudownie! Na maksa!
I zapolecamy?
Bardzo, bardzo, bardzo.
Słyszeliście tutaj pierwsi. A w tej restauracji były przepyszne owoce morza, ośmiornice, małże. Brakowało tylko rozgwiazdy. Ogólnie było tak miło, że nic nie nagrałem, ale to chyba najlepsze świadectwo.
Jutro wracam.
Ranek rozpoczęliśmy pracą na naszych MacBookach przy basenie. Witam serdecznie w trzecim dniu wyjazdu. Jest dzisiaj UV Index 7 w Barcelonie, więc jest bardzo wysoki. I dzisiaj nie ma wymówek. Zjadłem sobie Heliocare. SPF jest zaaplikowany bardzo mocno, Evi, więc nie będę reaplikować przez następne, myślę, 5 godzin, a potem zobaczymy. I raczej będziemy trzymać się cienia i wchodzimy na słońce. Brawo dla nas. Pogoda jest bardzo ładna i rzeczywiście słońce jest dzisiaj mocne. Tak wygląda. Oczywiście nie mogliśmy sobie darować apteki. Jesteśmy w aptece. Jest tutaj Isdin, jest no to, co jest u nas, czyli Vichy, La Roche i jest coś, czego u nas nie widziałem jeszcze, czyli Martiderm. Pozdrawiamy z tego miejsca serdecznie Inti Skin, która te filtry z Martidermu bardzo często kiedyś pokazywała. Do tej pory do mnie przychodzą pacjentki, które tego Martidermu używają właśnie z polecenia Inti Skin i mówią, że jest najlepszy filtr, jaki kiedykolwiek używały. Więc tutaj plus dla Inti. No i Heliocare, proszę bardzo, też bardzo fajny. Tutaj nowe Martidermy, filtry, tutaj Euceriny. O proszę, Oil Control. I zobacz, jaki duży Oil Control. To jest ten body chyba, nie? I jest też Oil Control Spray w ogóle. Tego też nie ma u nas. Jesteśmy w drugiej aptece. Tutaj jest trochę więcej rzeczy. Jest jakieś dużo Isdinów.
Taki z antyoksydantu chyba, supla z Isdinu. Myślę, że to jest trochę przyszłość tego, co będziemy uznawali jako ochronę przeciwsłoneczną, czyli taka trochę wewnętrzna. Dużo Heliocare, w tym kapsułki doustne, Trend Alert, Avène. Tych filtrów jakoś nie kojarzę. Dalej mamy tutaj w ogóle taką wielką kosmetyczną półkę. Ampułki Hyalu B5. I za tego u nas nie ma.
Nie, nie znam.
Tego nie ma.
Tego też nie ma u nas.
Tego też nie ma u nas. Tamta poprzednia apteka była po prostu słaba bardzo. I to, czego nie ma w Polsce, czyli niczego nie kupiliśmy, głównie dlatego, że nie zmieściłoby się nam do bagażu, ale też nie było tego, co chciałem ze SkinCeuticals, więc... Za to strefa bezcłowa na barcelońskim lotnisku jest żenująco słaba. Jedynym ciekawym produktem był nowy produkt L'Oreala, który jest po prostu jakąś taką probiotyczną esencją. Ceny były bardzo wysokie, do tego jeszcze był taki ciekawy Revitalift Eye Cream for Face, troszeczkę jak koreańskie AHC. Składy, powiedziałbym, standardowe dla tej półki cenowej, standardowe dla L'Oreala, ale całą strefę bezcłową oceniam na mocne 1 na 10.